Na początek naszego rozważania pasyjnego zaśpiewamy taką pieśń w ukraińskim języku. Staję pod Twoim krzyżem, Zbawco mój. Chcemy rozpamiętywać Twój ból, Twoje cierpienie i śmierć i prosić, abyś nas drogą zbawienia przez swoje rany prowadził. Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. І молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. Chcemy Cię, Panie Jezu, który jesteś obecny w Najświętszym Sakramencie i na ołtarzu we mszy świętej, a także rozpięty na krzyżu. Chcemy prosić o szczery żal, o to, abyśmy uświadomili sobie nasze grzechy. Dla kogoś jest to koniec życia, dla kogoś to jest śmierć, a dla nas jest to moment, kiedy może po ludzku niestety, ale spotykamy się z Tobą i chcemy, abyś nas prowadził. Chcemy, abyś spotkał nas, tak jak na drodze krzyżowej trzykrotnie upadasz, abyś spotkał nas w naszym upadku. Abyś upadł tyle razy, ile razy będziemy leżąc w grzechu na Ciebie czekać. I prosimy, abyś dał nam ducha skruchy, abyś przyszedł do nas z pomocą na naszej drodze krzyżowej. Odajże meni, pro Tebe zawsze pamiętaty, про любов Твою, про гріхи мої, Тебе перепрошувати.
За любов Твою дякувати Тобі, за гріхи перепрошувати. Під хрест Твій стаю, Спасителю мій милий, і молю Тебе, подай же мені за гріхи жаль щини. І молю Тебе, подай же мені за гріхи жаль щини. Kochani, jest bardzo ważne, abyśmy pamiętali, że nasza droga nawrócenia jest zawsze drogą Ewangelii. Chcemy dzisiaj w szczególny sposób, rozpoczynając post, Wielki Post, rozpoczynając Gorzkie Żale, uświadomić sobie, że tak naprawdę to nie jest tylko użalanie się nad Panem Bogiem, że cierpienie człowieka jest tak naprawdę Ewangelią. I dzisiaj tak może kilka słów chcemy sobie powiedzieć o krzyżu. Krzyż to jest cierpienie, krzyż to jest ból, krzyż to jest z jednej strony niezrozumienie, z drugiej strony jest przegranie. Nawet pierwsi chrześcijanie, oni nie posługiwali się krzyżem. Nie sporządzali krzyży, nie stawiali ich na domach modlitwy, nie żegnali się. Może nawet nie patrzyli w stronę Golgoty. Malowali rybę na rozpoznanie tego, czy ktoś jest chrześcijaninem, dlatego że apostolowie byli rybakami. Ale potem ten krzyż wrócił. Wrócił dlatego, że on jest lustrem, jest zwierciadłem. Dlatego, że ten krzyż jest tak naprawdę drogą. Tak wielki, tak długi krzyż ma każdy z nas, jak długą drogę ma do Pana Jezusa przejść. I dzisiaj, kiedy będziemy śpiewali dalej nasze gorzkie żale, zachęcam, abyście się wsłuchali w te słowa. Abyście tak jak matka czy ojciec nad małym dzieckiem, kiedy mówi do niego i nawet nie wie, czy ono jeszcze rozumie, czy nie. I wszyscy mówią, że sto procent niczego dziecko nie rozumie. My mu śpiewamy na dobranoc, my opowiadamy coś temu dziecku, mówimy do niego, uśmiechamy się.
I Pan Jezus, który chociaż jest dorosły, ma trzydzieści trzy lata, to w obliczu śmierci jest jak to małe dziecko. On czeka na to, abyśmy omodlili Jego cierpienie. To jest bardzo ważne. Krzyż to obecność. Pod krzyżem stali Matka Jego i święty Jan, apostoł. Krzyż to już było pewne, że Pan Jezus ma umrzeć. Czasem w życiu człowieka są takie pewne sytuacje, kiedy wie, że inaczej być nie może. I wtedy tylko trzeba, abyśmy byli w swojej obecności przy tym człowieku. Nic nie możemy zrobić. Żadne lekarstwa, żadne inne pomocy. Tylko obecność. I to jest bardzo ważne. To jest największy dar. I Pan Jezus co zrobił, kiedy miał pójść do nieba, a wcześniej umrzeć, zmartwychwstać, został obecnym w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Krzyż to zawsze obecność Pana Jezusa przy nas, a moja przy Panu Bogu. I takim znakiem dla nas, taką górą jest Kalwaria, jest Golgota. Dlatego, że to nie jest tylko nasyp kamieni, to jest, nie jest tylko wzgórze położone poza miastem. Ale Pan Jezus bardzo często miał z górą coś do czynienia. Modlił się na górze w nocy, kazania na górze mówił, przemienienie Pańskie było na górze. Pan Bóg w Starym Testamencie przykazania dał ludziom też na górze Synaj. I ta góra tak często jest obecna. Z jednej strony bardzo dużo różnych spraw, sytuacji, problemów, trudów robią taką górę w naszym życiu. A z drugiej strony ta góra może być, tak jak Jasna Góra na przykład w Częstochowie, może być taką stolicą duchowną, dlatego że możemy gromadzić skarby, które idą do nieba. Skarby, które nie niszczą się, które nie zostają tu na ziemi. I to jest nasza modlitwa, to jest łączność z Panem Bogiem. To jest ten moment, kiedy my możemy naprawdę zrozumieć, że Pan Jezus wzywa nas na górę, że musimy wyjść trochę wyżej, zobaczyć z innej perspektywy, zobaczyć nie z tych labiryntów codziennych, ale po prostu wyjść wyżej. Tak jak kiedyś pamiętam, szukałem gdzieś tam, zadzwonili do mnie, że jakieś tam klucze zginęły, tak samo jak tutaj proboszcz ogłaszał. I ja chodziłem między ławkami, szukałem o siebie i potem wyszedłem na chór i z góry zobaczyłem w jednym momencie, gdzie one są. Z góry inaczej widać. Z góry można szybciej znaleźć. Jeżeli wspinamy się na góry, nawet jeżeli to jest Golgota, inaczej widać wszystko.
I dlatego nie bójmy się tej góry, nie bójmy się tego, co jest pagórkiem w naszym życiu. Nie bójmy się iść na tą górę, gdzie jest krzyż sporządzony. Na górze Kalwarii. W Polsce tak dobrze macie, że najwyższa góra ma też krzyż na Giewoncie. I to jest też pewien znak. Znak ludzi wierzących, chrześcijan. I kochani, dlatego zapraszam Was naprawdę na tą pielgrzymkę wiary. Zapraszam nas wszystkich na tą górę, jakbyśmy ją nie nazywali. Synaj, Jasna Góra, Góra Przemienienia, Góra Golgoty. Ale żebyśmy zawsze tam spotkali krzyż. Nawet jeżeli to będzie nasz krzyż, to po tym krzyżu jest zmartwychwstanie. Każde spotkanie z krzyżem kończy się zmartwychwstaniem, a sam krzyż jest błogosławieństwem. Dlatego prośmy Pana Boga, aby w tej modlitwie gorzkiej żali, żebyśmy to zrozumieli, żebyśmy zapragnęli żyć z Bogiem i żebyśmy rozpamiętując ten moment odejścia Pana Jezusa tak po ludzku z tego świata przez grób do nieba, żebyśmy rozumieli, że Pan Jezus przychodzi, że On odwiedza uczniów, że On zsyła Ducha Świętego i mówi, wiele jest miejsca w niebie. Dlatego też na zakończenie tego rozmyślania zaśpiewam jedną zwrotkę pieśni, która ma w sobie takie, takie słowa: czy ty byłeś na Golgocie, czy widziałeś Chrystusa, jak On na krzyżu umierał? Czy widziałeś, jak Bóg, przychodząc do ciebie, obdarza twoje serce miłością? I niech ona będzie dalej takim łącznikiem naszej modlitwy w tych gorzkich żalach. Czy ty był na Golgofi, czy baczył Chrysta, na jakomu Syn Boży wмирав? Це за наші гріхи Він життям нам платив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тобі зможу я влити любов, що ти дав для мене на хресті.
Допоможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я зрозуміти любов, що ти дав на хресті для мене. Módlmy się dalej.